Hej, hej, hej! Witam w nowej serii Dungeon Siege trzy. Jak pewnie niektórzy wiedzą, Dungeon Siege to była, cóż, pewna gra, która miała na celu przejście, z, no po, po prostu ratowanie świata przed jakimś złym, który się obudził lub się powstał. A konkretniej Dungeon Siege jeden i dwa, no to był właśnie główny bohater, który zbierał z czwór... jeszcze trójkę innych towarzyszy do wyboru. Był tam druid, leczący, magia bojowa, łucznik i klasa walcząca. Wiem, że teraz to tak robię taki miszmasz. No ale tu, co mogę powiedzieć o Dungeon Siege? Cóż, to niestety jest dla dwóch osób może być. Albo... Ale bo można tylko tutaj zdobyć, mieć dwóch towarzyszy, czyli siebie i osobę jeszcze inną. Boże, co ja powiedziałem, dwóch towarzyszy. Ale i tak. Tutaj może, może być tylko dwójka. Właśnie główny bohater i towarzysz i nikt więcej. I w to już gram, jak widać. Już przeszedłem tą grę raz. Więc teraz zapraszam jeszcze raz. Mam nadzieję, że się będzie podobało. No i zapraszam do oglądania.
We are the tenth Legion, exiles from a dying empire who founded the Kingdom of Ebb. For four hundred years, we guided and protected our people. We gave them peace, prosperity, fair judgment. Some say it was the death of the old king that turned the people against us. But it was Jeyne Kassynder who took up the sword and drove us from our chapter houses and estates. I was not there for the final battle, when the last of our legion faced Jeyne Kassynder beneath the boughs of an ancient, hallowed tree. Nor do I know what power she called upon in that forest to murder my comrades and friends. After that, the forest was changed, twisted and ruined. Only Jeyne walked out of that place alive. Thirty years have passed since the Legion was destroyed, and Ebb has suffered in that time. War rages without end between Jeyne Kassynder in the east and the royal family in the west. A few sons and daughters of the Legion remain. You are one of their number.
No właśnie. I tutaj można już zobaczyć wszystkie postacie, jakie się natkniemy i które można mieć jako towarzysz lub sterować nimi. A wybaczcie. Pewnie niektórzy będą musieli poczytać ci, co nie mają gry oczywiście. Ja nie wiem, to jego pas czy... Nie, pas jednak, pas. Myślałem, że to pół robot. <laughs> Tak, i tylko ta czwórka jest dostępna. A ja głównie wybieram, biorę Lukasa. Normalny, łatwy, trudny. Ja <laughs> na normalu lubię, wolę robić let's playe. Nie wiem dlaczego, zwykle niektórzy wybierają let's play jak na trudnym, ale szczerze ja wolę, wolę normal.
I write to you, my young friend, with urgent news. I know your childhood has not been easy, passed from one sympathetic household to the next, always one step ahead of our enemies. Your father, Humont Barron, was our last Grand Master, and he would have wanted a better life for his son. But he and your mother are long dead, murdered by Jeyne Kassynder. As the last survivor of the old Legion, I've tried my best to keep you safe, to ensure that you are trained in the manner of your forefathers, with sword and shield. But Jeyne Kassynder hunts for us still. Now I fear that her spies may be getting close. We cannot delay any longer. We still have a chance to join together, rebuild the Legion, and take our country back from Jeyne Kassynder before it's too late. The sons and daughters of the Legion are gathering in the north, at your family's old estate. I urge you to join us in the Valley of Rukkenvahl as quickly as you can. Help us restore all that was lost. Your faithful friend, Odo.
Dobra, dawno, jednak dawno w to nie grałem, więc musicie mi wybaczyć. Gry wieloosobowa, opcje, dźwięk, ustawienie klawisz, blokuj, spacja, ruch, aha, wysy, wysy, zaraz A i D jest, są tutaj do czegoś, tak są. A, może i też tak być. Ustawienie klawiszy, obrót kamery. Hmm, dobrze, wiedza przedmiot.
Aktywuję. Zmień postawę Q. O. Tak, no, mój bohater może używać albo właśnie jednoręcznego, i jednoręcznego miecza z tarczą, albo dwuręcznego. Dwuręczny jest dobry na wielu przeciwników, podczas jednorę-, gdy jednoręczny wiadomo. W sumie jest samouczek, więc niepotrzebnie korzystałem. Zadania. O, i umiejętności. A na razie nic nie mam. Dobra, kurde. Jestem przyzwyczajony trochę do lewego klikania myszką, jak się ktoś ma poruszyć. No i niestety, czeka mnie mała niespodzianka. Ktoś niestety już napadł miejsce zgromadzenia. No, ale wiecie co, takie mi samouczki właśnie się poga-, po-, podobają. Pierw coś łatwego dać, żeby się gracz przyzwyczaił do tego, a nie, że od razu na głęboką wodę ciebie wrzucać. Miecz, noże, strzały, ładnie już się gotuje. No tak, nie można zwykłej klamki.
O. No niestety, tutaj na początku światło pozostaje wiele do życzenia. Mimo że się cały pali dom. No teraz jest nas mniej niż czterdzieści. Fajnie, jeszcze postrzelenie. Hmm. No i właśnie tutaj też jest taka pomoc w ekwipunku. Pokazują, co dodaje dodatkowego, a co odejmuje. O. Co odejmuje jest. Ja czasami nie potrafię się wysłowić nawet. No i oczywiście tutaj się zmieniają zbroja i broń w zależności od tego, co nosimy. Więc pod koniec gry mój bohater może trochę wyglądać inaczej. Au, au. Dobra, mój minus taki, że podchodzę za blisko do rzeczy, które płoną. Aha. Okej, F to ekwipunek, dobrze wiedzieć.
Chwila. Te opcje. Ustawienia klawiszy bloku, zmień postawę, wzmocnienie atak, Z, obrót, mapa, szybkie pod lewy center. Dziękuję.
Well, well, it seems we have another rat trying to escape the trap.
A może pomyliłem się co do broni? Hmm. No cóż, przepraszam jeszcze raz, ale trochę dawno w to nie grałem. I się długo myślałem, czy zrobić z tego let's play, czy nie. No jak widać, w końcu się zdecydowałem. Dobra, nic. O, jak milusio. A jednak się nie myliłem co do mieczy.
In here.
Nie, nie trzeba prędko. Zielone kulki odnawiają zdrowie. Aha. A. Myślałem, że coś nie dla mnie znalazłem. To by było dziwne na początku. Dobra, wszystko. Chyba ta. Worków niestety nie da się rozwalić.
I was afraid everyone else was dead. Are you all right?
I'm fine. But who are you? Have we met?
No, but I've seen portraits of the Montbarron family, and you can only be Hugh Montbarron's son. My name is Martin Guiscard, and I'm a friend of Odo's, and a son of the Legion like you.
Tak. Jakże tak się wyrażę, coraz częściej jest takie Mass Effectowe rozmowy. Nie, ale tylko takie moje spostrzeżenie, że właśnie kółkiem się zaczyna ciągle wybierać. Jest w okręgu wszystkie pytania są.
When I got here, the house was on fire and everyone was dead. How did this happen?
We didn't have any warning. They surrounded the house and hit us fast. I don't even know who hired them. Damn, they found us again. We can't wait any longer. I've set a trap. Three kegs of gunpowder on the bridge below. Thought I'd cover my escape if they found me. All we need to do is light the fuses. Come on, to the bridge.
No co ty, możemy przecież walczyć. Nie jest ich wcale tak dużo. No to taki nasz chwilowy towarzysz, że tak się wyrażę. Beczki, beczki, beczki. Coś tu jest więcej. Jak w pierwszy raz w to grałem, to właśnie nie ominąłem skrzynkę. Nie należy tutaj się spieszyć, chyba że gdzieś faktycznie widać zegarek, który odlicza.
Go on, light the fuses.
Ale w tej grze chyba nie ma czegoś takiego. Aha. Wytrzymałość, ale daje niższą wolę. Ty w ogóle do czegoś używasz woli? Wola. Hmm. Nie. Nie, nawet nie mogę się dowiedzieć. Jak ty do tych beczek? Dobra, jeszcze z jednej strony są beczki. O.
Dobra. Teraz mogę spokojnie zapalić.
Two more to light. Hurry. And the last.
To to strzał z mostu.
The trap is sprung. Cover your ears.
Tak, palą się beczki, oni wbiegają na most.
The Mount Baron estate burned, and with it my dream of a reborn tenth Legion. Or so I thought. I did not know that you and Martin Guiscard had escaped the destruction. As you fled into the night, you bore with you the future of the Legion. Pursued by enemies, fleeing toward an uncertain fate, you made your way across the empty leagues of the Rukkenvahl. Throughout the journey, you were driven by a single hope, that others had survived the devastation, and that they reached the safety of the Rukkenvahl chapter house. It was a slender hope, to be sure, but even a small hope can warm a man in the cold dark of night. As long as you drew breath, the tenth Legion yet lived. But your foes pressed close about, hunting you. The fate of the Legion, the fate of Ebb itself, rested with you.
I know this part of the valley. We've come a long way. I think we're close to the old Legion chapter house. If any of our friends are still alive, that's where they'll be.
Tell me about the attack. What do you remember?
Odo sent letters to all the descendants of the Legion. He wanted to gather them here, train them as Legionnaires, and take back the country. Most had already arrived when the mercenaries found us. They surrounded the estate, must have killed the men who were on watch. They smashed through the windows and the doors, slaughtered everyone they could find. Then they set fire to the house.
How many people were in the estate when you were attacked?
No.
Almost forty. All sons and daughters of the Legion.
Czyli jest nas mniej niż czterdziestu już na pewno.
Some of them had fought in the wars, but the rest, they were no match for those soldiers. We can hope that a few survived, but most of them are dead. Our enemies didn't seem interested in prisoners.
Those mercenary soldiers, have you fought them before?
They were Lescanzi, I think. A wandering people, from the desert in the north. I have no idea who sent them here. Lescanzi will fight for anyone who pays them. No, our real enemy hasn't shown himself. Or herself. Not yet.
Did you see what happened to Odo?
No. I lost sight of him when the fire started. But we agreed to meet at the old chapter house if anything went wrong.
That's enough about the attack for now.
Right. Maybe Odo can tell us more, if he's alive.
I've never been here before. Does this valley have a name?
They call it the Rukkenvahl. It's hard country, not easy to control, even with an army. That's why Odo chose this place. He thought we'd be safe here, while we trained a new legion.
Was my father born here, in the Rukkenvahl?
I think so. The Montbarrons were granted their land by King Conried, and the family lived here ever since. Another Legion family had a manor here too, the Gunderics, an old line. Your father didn't trust them.
How many people live out here?
Only a few. There's a village, Raven's Rill. Most of the people are hunters and trappers from all I've heard. Pilgrims and merchants used to come here before the Legion fell, made the town rich. But that was years ago, when the roads were still safe.
You said this is hard country. Are there any dangers I should know about?
Spiders. They're as large as a man, and they're smart.
Czemu zawsze to muszą być pająki?
They'll ambush travelers on the road. And there's worse things in the forest.